Kurwa mać, skurwysyny jebane. Kurwa, ja pierdolę. Mogliście wcześniej wyłączyć ten, po mnie zadzwonić, a nie teraz. Dobra, może być.
Okej. Wchodzimy na antenę za trzy, dwa, jeden.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Gruby Fatington, a to jest Gruby Tonight. Naszym dzisiejszym gościem jest... Yy. Yy. Poczekaj, kim ty w ogóle jesteś? Nie mam zapisane.
No, e, no dzwo- dzwoniliście do mnie ten, no, e, Stefan Works.
A. Angol. Ym. A więc, ym, panie Stefanie, witamy bardzo serdecznie, że postanowiłeś przyjść na Gruby Tonight. Ym. Opowiedz o sobie, kim jesteś?
No, jestem aktorem. E, tak.
Aktorem? A może powiesz, z czego jesteś znany?
No, byłem w kilku filmach e, od wytwórni Gruby X. E, jeden z tych filmów to był Nieznajomy. Dosyć popularny film. E, tak.
Nieznajomy? Nie, nie słyszałem o tym filmie nigdy. Słyszałem o znajomym, ale nieznajomym nie kojarzę. To jest sequel? Prequel?
E, to, to, to była druga część do filmu Znajomego, tak, ale okazało się jednak, że, że nie będzie stworzony i e, miałem mieć tam dużą rolę.
Druga część?
Miałem być główną postacią, ale no ale nie, nie doszło do tego.
Mhm. Okej. To może powiesz, z czego jeszcze jesteś znany?
E, był jeszcze taki e, drugi film, Szalony Rowerzysta. Słyszałeś o nim?
No oczywiście, że słyszałem.
No.
Pierwsze dwie części były cudowne.
No i e, byłem, grałem rolę też pierwszym.
A w którym filmie? Pierwszym. Nie widziałem cię nigdy.
E, no bo tak się składa, że e, grałem rolę jednej z głównej postaci, tylko e, ona umiera na początku filmu i e,
A, pamiętam! A, trochę chujowa ta rola, szczerze mówiąc.
Yy, widzę, że trochę smutny jesteś. No cho- dawaj, rozwesel się. Opowiedz nam jeszcze. Jesteś Anglikiem, tak? Może powiesz nam coś po angielsku?
A, coś po angielsku. E, no to tak, e, kilka e, miłych słów. No to tak, e, po angielsku to mogę powiedzieć, że fuck you, you fucking fat ass. If not for the deodorant, you would reek of shit.
Hmm. Co to znaczy? Sorry, jestem trochę kiepski z angielskiego.
E, no to znaczy, że masz fajną sylwetkę i miło pachniesz.
Kurde, dzięki! Miło.
E, wiesz co, myłem, myłem ręce przed... E,
Yy, trochę ładny masz styl, taki czerwony. Możemy zmienić światło na ten kolor. Co sądzisz?
szczerze to nie lubię czerwonego, tylko po prostu to miałem w garderobie.
Hmm. Wiesz co, miałem parę pytań zapisanych, sobie teraz przypomniałem. Czy masz OnlyFansa?
Nie.
Hmm. A czemu nie?
E, myślałem o tym, ale nie mam takiego e, takiej, takiej, takiej ilości fanów i e, chyba, chyba nikt by tego nie kupował.
Czyli po prostu jesteś niepopularny.
Nie no, grałem w kilku filmach, mówiłem o tym. Du- duże, duże, duże role.
Ale grałeś same chujowe role.
Pierwsza, ważna rola, ale filmu nie było, ale miała być duża rola.
Kurwa. Wybacz. Ym, nasz budżet jest dosyć ograniczony, często nam prąd wypierdala.
No właśnie dzwoniliście do mnie i mówiliście, że to jakaś duża wytwórnia, a tam...
Kurwa, no. Ej, bo ktoś na widowni się zżygał i umarł. Weźcie go!
No jak mówiłem, to miała być jakaś duża...
Spokojnie, to się często zdarza tutaj.
Miała być jakaś duża budżet tutaj, a kamera stoi na książkach.
Wiesz co? Trochę niemiło tak mówić, e, jeśli tu jesteś gościem. Biblia mówi...
E,
Co ty robisz?
Wiesz co, ja, ja nie jestem chrześcijaninem, jestem bardziej po stronie szatanistów.
trzydzieści jeden sześć. Apokalipsa Świętego Jana. Y Możesz to przeczytać? Nie umiem czytać.
E, wiesz co, nie, nie, nie czytałem Biblii, <laughs> wiesz co. E, nie, nie, nie.
Dobra, to... Ym, może się poczęstujesz? A nie, czekaj. To zjadłem. To zjadłem. To nieważne. Ym, opowiedz tam może, jak wyglądało twoje dzieciństwo. Czemu jesteś szatanistą?
Moje dzieciństwo, <laughs> no, za dzieciństwa,
Eee, kontynuuj.
za dzieciństwa byłem sierotą. Moje, moi rodzice zmarli w wypadku samochodowym. Ja byłem w miejscu tylnego
Śmiało. Słuchamy cię.
byłem w miejscu tylnego pasażera. Kilka cegłówek z, z ciężarówki, która jechała przed nami, wypadły i wbiły się w przednią lustrze i obydwoje dostali w głowę tymi cegłami i umarli. Była to... No i tak, tak, tak to, tak to wyglądało.
Smutne. Naprawdę. Moje kondolencje.
Dziękuję za, za, dziękuję za współczucie.
O kurwa! Mm.
Kocham cię!
<laughs> Dzięki! <laughs> Wiem, wiem. No, ja was też kocham.
Uwielbiam cię, gruby.
Wspaniała, wspaniała publiczność. Um, wracając. Um, Głodny?
E, wiesz co, e, rzuciłem śmieciowe żarcie, bo też się okazało, że e, miałem problemy z e, problemy z tłuszczem e, i moje serce, więc postanowiłem przejść na dietę. Więc e, podziękuję. Podziękuję. Chyba e, pan, pan, pan upuści, upuścił pan.
Kurwa. Mm. Mm. No to, czy lubisz alkohol?
Mój wujek był alkoholikiem i e, bił mnie za dzieciństwa, więc nie.
Może spróbujesz? Kurwa mać. Ym.
E, ktoś to pali?
Ym.
Co to jest?
Piwo o smaku krwi dziewic.
A to akurat dobrze, bo jestem szatanistą.
Hmm. Wiesz, tak się składa, że mam kolejną Biblię.
E, nie, dzięki.
Gruby. Policja czeka przed wejściem do studia.
Ym. Mm. Dobra. E, wiesz, mam tutaj prezent. E, oglądałeś może poprzedni nasz odcinek?
E, nie.
Otóż nasz poprzedni gość, daliśmy mu prezent, nie? Ale nie przyjął go.
Czy to jest prawdziwa broń?
Tak. Chcesz zobaczyć? A, cześć. Nie przeładowałem.
E, myślę, że nie powinien pan... E... <laughs> Wie, e, ja myślę, że ja muszę już e, lecieć.
Weź to, weź to.
E,
I spierdalaj. To było, proszę państwa, gruby, gruby, gruby tonight. Y, do